Hej, w co inwestować w 2021 roku, roku, w którym mamy ogromną inflację? Bo to, jaka jest inflacja, wpływa właśnie na Twoje inwestycje i mam tu wypisane ze 6 sposobów inwestowania, więc posłuchaj, popatrz, co będzie dla Ciebie dobre. Pierwsza sprawa, według mnie najważniejsza i to, na czym najlepiej w tym roku można zarobić, zresztą już ten rok pokazał, że na tym jest najlepszy zarobek, są po prostu akcje. I zawsze, kiedy jest wysoka inflacja, to wtedy najlepiej jest właśnie inwestować i w akcje, i w obligacje, ale popatrzmy na akcje, bo to jest najłatwiej, stosunkowo najłatwiej wybrać w tym momencie. I jakie obligacje? Znaczy jakie akcje? Popatrz na... Tak naprawdę wystarczy popatrzeć na to, w co inwestują najwięksi inwestorzy na świecie, typu Warren Buffett, typu Ray Dalio. Są właściciele dużych funduszy i oni są zobowiązani prawnie do tego, żeby pokazywać, w co inwestują. Więc wystarczy nawet popatrzeć na to, gdzie oni wkładają pieniądze i nie musisz specjalnie myśleć, nie musisz specjalnie kombinować, żeby powtórzyć to, co oni robią. Nie musisz się w ogóle nawet znać na inwestowaniu giełdowym. I jak to wygląda w praktyce? Po pierwsze, takie praktyczne porady co do giełdy najpierw. Po pierwsze, daruj sobie polską giełdę, która jest, generalnie jest tam mały kapitał i bardzo łatwo jest większemu kapitałowi z zachodu robić, co mu się żywnie podoba z naszymi akcjami. Masz przykład CD Projektu, który w przeciągu 3 miesięcy fundusze hedgingowe z zachodu potrafiły doprowadzić do spadku z 464 do 168 chyba 2 dni temu było. Okej, to, że firma narozrabiała, to jest jedno, ale jak firma zarabia ponad miliard złotych w przeciągu roku, to nie jest, jej wycena jest po prostu niewspółmierna do tego, co ona jest tak naprawdę warta. Ale patrzmy tak. Jeśli chodzi o inwestowanie, popatrz sobie na indeks największych 500 spółek w Stanach Zjednoczonych. Jest taki indeks S&P 500 i popatrzmy w przeciągu roku, od 24 kwietnia ubiegłego roku do 24 kwietnia teraz, tego roku 2021, i gdybyś tylko zainwestował w ten indeks największych spółek w giełdy amerykańskiej, zwrot jest 47%. 47%. I popatrzmy teraz na lokatę bankową, która jest ile? 1/10 czy nawet 0,02%. Myślę, że każdy wie, że lokaty, ale to od zawsze były sprawami nie do inwestowania, ale popatrz właśnie, jeśli nie wiesz, jak inwestować, wystarczy kupić Bo możesz kupić sam indeks. Nie musisz kupować poszczególnych spółek, tylko możesz kupić sam indeks SP500 i ten średnia do tej pory była taka, że on mniej więcej około 15% rocznie zarabiał. Możesz popatrzeć przez ostatnie 20 lat, mniej więcej tak to się trzymało. Od 10 do 15%. Więc mając 10%, nawet tylko 10% zwrotu, to widzisz, chodzi o to, że to jest bez żadnej pracy. Nie musisz tam zaglądać codziennie, nie musisz się zainteresować w ogóle tym, co się dzieje, bo skoro od 20 lat średnio rósł o kilkanaście procent w górę, no to jeszcze w czasach inflacji wiadomo, że urośnie o wiele więcej. Ale patrząc na to, w co inwestują najwięksi, do każdego z tych inwestycji to wymaga trochę więcej czasu, żeby popatrzeć, ale to bez problemu znajdziesz nawet na YouTubie. Jak chcecie, mogę nawet filmik nakręcić. Jeśli Cię interesuje, możesz napisać w komentarzu, mogę nakręcić film dokładnie, w co inwestują najwięksi, jakie mają akcje, jakich spółek u siebie w portfelu. I są to największe firmy technologiczne typu Facebook, typu Microsoft, typu Apple, typu Coca-Cola, bo to są tak ogromne firmy, że to jest nieprawdopodobne, żeby tak duża firma upadła, chociaż w przeszłości zdarzały się tego typu rzeczy, typu firma Enron, ale firmy, o których mówię teraz, to są firmy technologiczne i to są firmy, które mają marżę rzędu od 60 do 80% i to są firmy, które po prostu niesamowicie rosną. Podejrzewam, że teraz będzie dobrą inwestycją kupno firm typu Facebook, typu... Aha, zacznijmy jeszcze od tego. Ja absolutnie nie jestem doradcą inwestycyjnym. Ja patrzę na to z mojego punktu widzenia, jak ja patrzę na rzeczy, w które bym zainwestował. Nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym, więc sobie możesz tego posłuchać, ale to nie są porady inwestycyjne, ok? Więc popatrzmy na w ogóle w jakim teraz okresie jesteśmy i co z tego wynika, jeśli chodzi o inwestycje. Jesteśmy teraz w okresie, kiedy jest reklamowany wirus. W wielu miejscach na świecie jest lockdown, ale popatrz na to, mamy teraz końcówkę kwietnia, niedługo będzie maj, niedługo będzie czerwiec i za tym idą określone rzeczy, w które można inwestować, bo jeśli chodzi o giełdę. W tamtym roku lockdown w Polsce skończył się na początku czerwca. W tym roku podejrzewam, że to będzie pewnie za tydzień, może za 2 tygodnie. I co się wtedy stanie? Zostaną otwarte linie lotnicze, zostaną otwarte, znaczy są otwarte, ale nie mają takiego ruchu. Wypożyczalnie samochodów, restauracje, hotele, to wszystko zacznie ruszać. Co w związku z tym? A w ogóle zacznie się sezon wakacyjny. W związku z tym wszystkie firmy, które właśnie wypożyczają samochody, które świadczą usługi lotnicze, hotelarskie, restauracyjne, te wszystkie rzeczy pójdą w górę. Więc nie powiem, że to jest na 100%, bo zawsze może, nie wiem, meteoryt jakiś spaść, zawsze coś się może wydarzyć, ale na ten moment, jeszcze patrząc na wysoką inflację, Według mnie wszystkie rzeczy związane z turystyką pójdą do góry. Dlaczego? Dlatego, że większość ludzi mieszka w miastach, mieszka w mieszkaniach, w apartamentach, więc w momencie, kiedy ten lockdown zostanie zniesiony, to po prostu wszyscy się rzucą na zakupy, też się rzucą do sklepów fizycznych, bo w tym momencie wszyscy kupują przez internet. To nie jest tak, że nagle branża internetowa straci, bo jak ludzie nauczyli się kupować przez internet, to będą cały czas tam kupować, ale jak czegoś ci bardzo brakuje, to potem do tego dążysz, więc jestem pewien, że że zapełnią się centra handlowe, bo ludzie będą spragnieni nawet towarzystwa innych ludzi, żeby pójść, zobaczyć, jak inny człowiek wygląda, jak się ubiera, żeby nie tylko przez internet patrzeć, jak właśnie ta elektronika, czy te ubrania, czy cokolwiek się kupuje, jak to wygląda na zdjęciu, tylko sobie dotknąć, jak to faktycznie, jak to było w normalnych czasach. Więc to są rzeczy, które warto sobie przeanalizować i jestem pewien, bo ja w te rzeczy też inwestuję. A jeszcze popatrz na jedną rzecz, która ogólnie jest trend od kilku lat na zieloną energię. Popatrz, co się dzieje z Teslą. Jeśli chodzi o Teslę na przykład, kupiłem gdzieś pod koniec listopada akcję Tesli i w przeciągu dosłownie 2 miesięcy, w przeciągu 2 miesięcy akcje Tesli poszły 100% do góry. Ale masz tak samo chińskie firmy, które zajmują się zieloną energią, zajmują się produkcją elektrycznych samochodów, ale popatrz nawet na Volkswagena, który przestawia się na produkcję elektryków. W momencie, kiedy oznajmili gdzieś miesiąc temu, że jakie mają wyniki sprzedażowe, jeśli chodzi o elektryczne samochody, to ich akcje tak potężnej, starej firmy jak Volkswagen potrafiły wzrosnąć o 40 chyba 2% w przeciągu jednego dnia. Było coś takiego z miesiąc temu. Więc niech Ci to da do myślenia. Ale okej, popatrzmy na kolejną sprawę, jeśli chodzi o nieruchomości. Nieruchomości, mój drogi, moja droga, niestety są najgorszą możliwą inwestycją. Nie nazwę tego inwestycją. To jeśli chcesz tracić pieniądze, to teraz kupuj nieruchomości. Dlaczego? Dlatego, że jeśli jest wysoka inflacja, a jest wysoka, GUS podaje niby, że jest 4%, ale pójdź do sklepu, zresztą popatrz gdziekolwiek na ceny, o ile wzrosły faktycznie ceny. Spożywka wzrosła, to nie jest 4%. Popatrz, za ile kupowałeś chleb, za ile kupowałeś mleko, za ile kupowałeś dowolne rzeczy w sklepie. Jeszcze 3 miesiące temu ile one kosztowały, a ile kosztują, ile kosztowały przed świętami, a ile kosztuje teraz. To nie jest 4%. Popatrz, jeśli chciałeś budować dom i myślałeś w październiku o tym, żeby go budować, a popatrz, ile dzisiaj kosztują ceny materiałów budowlanych, ile kosztują ceny robocizny w sensie pracowników do budowlanych. 50% w górę. 50% w górę poszły te rzeczy. Więc skąd 4% to jest, nie wiem, kto to wymyśla, ale po prostu pewnie po to, żeby się wszyscy dobrze czuli, piszą 4%. Więc w momencie, kiedy jest tak duża inflacja, jeśli chodzi o nieruchomości, to nie ma sensu po prostu w tym momencie kupować czegokolwiek. A jeśli kupisz, obawiam się, że w perspektywie 5-6 lat tak naprawdę na tym stracisz, więc daruj sobie. Ja wiem, że to jest łatwe, bo wydaje ci się, że to wynajmiesz. Nie, słuchaj, masa ludzi teraz wybiera pieniądze z banków po to, żeby kupować nieruchomości, po to, żeby kupować ziemię i ceny idą teraz mocno w górę. Popatrz, przejrzyj sobie w ogóle ceny ogłoszeń z dużych miast. Po prostu to są wariackie ceny. Są ceny z kosmosu, są podawane ceny. Jak się ktoś głupi trafi, to kupuje. Ceny transakcyjne nigdy do tej pory na polskim rynku, ceny transakcyjne w porównaniu do cen oferowanych nie było tam tak dużych różnic. To są nawet różnice rzędu 30%, to co ludzie oferują, ale zawsze się jakiś jeleń trafi. Więc po prostu chodzi o to, żeby nie być takim jeleniem. Jeśli już chcesz się interesować nieruchomościami, to bardziej nieruchomościami na wynajem, bo firmy teraz wrócą do normalnej działalności, więc będą potrzebować biur. Tylko że te biura, widzisz, w Polsce jest ten problem, bo te biura zostały mocno wyczyszczone właśnie przez okres ostatniego roku. Masę biur stoi pustych, więc te ceny teraz są niskie, więc inwestowanie teraz w nieruchomość pod wynajem może być ryzykowne, ale na pewno dobrze wyjdziesz, jak zainteresujesz się nieruchomościami pod wynajem właśnie dla turystów, bo turystyka teraz ruszy. Jestem pewien, że nie wiem, za 2 tygodnie mam nadzieję, że ten lockdown się skończy, więc turystyka w całej Polsce, ale nie tylko w całej Polsce, bo generalnie na całym świecie się ruszy, bo ludzie mają dość siedzenia w domach, potrzebują też słońca, potrzebują podróży, będą podróżować i niekoniecznie chcą też płacić za hotele, bo przyzwyczaili się też, że są portale typu Airbnb i ty nawet po tego typu portal możesz pomyśleć o inwestycjach. Zresztą ja zrobię na temat tego może jakiś filmik, nawet w przypadku Airbnb, jak to zrobić, żeby zarabiać na tym, a niekoniecznie wykładać na to pieniądze z własnej kieszeni. Więc jak chcesz usłyszeć, jak to zrobić, to możesz zasubskrybować kanał. Jak dostaniesz powiadomienie, może nawet za tydzień zrobię o tym filmik, to będziesz wiedzieć, że to jest czas na to, żeby to obejrzeć. Ok, popatrzmy jeszcze na to, w co teraz ostatnio dużo, dużo ludzi inwestuje, czyli mamy kryptowaluty. Ok, jak dla mnie kryptowaluty to jest dokładnie taki sam hazard, jak pójść do kasyna i obstawiać coś. Jest naprawdę niewiele osób, które się znają na kryptowalutach i Czy to kryptowaluty, czy gra na Forexie. Ja wiem, że są spektakularne zarobki, ale są też spektakularne upadki i są osoby, które nawet na YouTubie się udzielały, pokazywały, jak zarabiają miliony i okazało się, że musiały posprzedawać swoje apartamenty, swoje domy, bo po prostu straciły wszystko, zbankrutowały. Więc jest to dokładnie tak jak kasyno. Nie ma mądrego. No dobra, może w Polsce jest dwóch, trzech mądrych, którzy wiedzą, jak w to inwestować, ale ty, jeśli nie masz o tym pojęcia, zostaw to, bo potrzebowałbyś naprawdę dużo czasu, dużo nauki, żeby to ogarnąć, ale i tak, skoro najwięksi eksperci w tym rynku upadają, no to nie zarażaj się tym, że niektórzy zarabiają na tym duże pieniądze, bo jest o wiele, wiele więcej tych, którzy na tym stracili przeogromne, przeogromne krocie pieniędzy. Popatrzmy jeszcze na ostatni, bardzo interesujący temat, tylko że to też jest dla nielicznych, czyli to są startupy. Inwestowanie w czyjeś firmy. Bo musisz mieć jakąkolwiek wiedzę biznesową, żeby inwestować w te rzeczy, na których ty się cokolwiek znasz. Bo jeśli nie znasz się w ogóle na przykład na hotelarstwie, jak ktoś przychodzi do ciebie i mówi, że chce zrobić aplikację, czy to chce wybudować hotel, cokolwiek zrobić o hotelu, a ty nie masz o tym bladego pojęcia, wykładasz na to pieniądze, no to masz 99% szans na to, że utopisz. Ale jeśli jesteś, powiedzmy, wędkarzem, zapalonym wędkarzem i przychodzi do ciebie ktoś z jakąś tam cudowną aplikacją, która pokazuje, że w zależności od faz księżyca albo, nie wiem, wiatru, nasłonecznienia, że biorą jakieś tam ryby i to faktycznie się sprawdza, nie ma takiej aplikacji i ty wyłożysz na to, nie wiem, 20, 50, 100 tysięcy, to tak, w takie rzeczy możesz inwestować i to się mocno zwróci. Tylko powtórzę, jeśli chcesz naprawdę na tym zarobić, to musisz się cokolwiek znać na tym, z czym ktoś do ciebie przychodzi. Jeśli przyjdzie do ciebie znajomy, który powie, że 10 jego znajomych wyłożyło pieniądze na coś tam i powiedzmy będą to te hotele, ty się na nich nie znasz, ale wiesz, że spośród tych 10 znajomych jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, który ma już firmę hotelarską, wypuścił już 5 aplikacji, to wtedy dopiero możesz w takie rzeczy wchodzić, bo ci twoi pozostali znajomi się na tym znają i to będzie wtedy wystarczająca rekomendacja. W przypadku startupów w praktyce to jest tak, że zainwestujesz w 10, może 2 wypali, na zasadzie, że odniesie sukces, cała reszta to zazwyczaj jest strata. Ale jak są zyski ze startupów, to są zyski po prostu spektakularne. Ale na ten temat może nagram osobny filmik. W ogóle mam taką ideę, więc proszę w komentarzu napisz. Mam ideę, żeby założyć osobny kanał, gdzie będę mówić tylko na temat właśnie startupów, biznesu, firm, pieniędzy, bo widzę, że sporo osób to interesuje. Ale są oczywiście takie osoby, które w ogóle są tym nie zainteresowane, więc też napisz w komentarzu proszę, co ty myślisz, czy założyć taki kanał, czy nie.
Swoją drogą, jeśli Ty masz swoje przemyślenia na temat inwestycji, ale nie tylko, że napiszesz, że ja uważam, że należy inwestować w złoto, bo tak, w czasach inflacji należy inwestować w złoto, ale to nie napisz coś więcej w tym komentarzu, żeby było jakieś podparcie, dlaczego tak uważasz, albo że taki inwestor w to inwestuje, żeby po prostu... Słuchaj, ten kanał w sumie powstał po to, żebyśmy odnosili sukces, żebyśmy rośli, żebyśmy byli lepsi. Więc to nie jest tak, że jak ty powiesz, że na przykład Warren Buffett inwestuje w nieruchomości w Dubaju, to że wszyscy zaczną inwestować i że ktoś na tym straci. Jeśli masz jakąś interesującą informację, podziel się, podaj źródło, po prostu niech wszyscy na tym korzystają, niech Polacy zarabiają, niech sobie wyjeżdżają na wakacje, niech się cieszą dobrym, fajnym życiem. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.